Rotacja moich kosmetyków. Kremy. Krem z filtrem Holika Holika. On zostaje, bo zaraz go skończę. Błyszczyk. Używałem teraz tego Thrill Seekera z Rimmela, ale ostatnio dostałem taki z Lancome. On robi efekt takich szklanych ust, więc on idzie tutaj. Podkład. Ostatnio moim ulubionym podkładem jest ten z Lancome, ale dostałem taki od L'Oreala, więc sobie go potestujemy. Fixer ze Smashboxa kończył mi się, ale dostałem taką mgiełkę od L'Oreala, więc też przetestujemy. Baza. Używałem tej bazy rozświetlającej Multitasker, ale w tej samej paczce dostałem od L'Oreala taki rozświetlacz do twarzy i będę go używać jako bazę, zobaczę, jak się sprawdzi. Używałem tego różowego pudru z Pond's, ale chcę trochę pomieszać, więc w tym tygodniu użyję tego arbuzowego. I on też jest różowy, ale taki cieplejszy. Druga szuflada. Półka na konturowanie. Korektor Multitasker, mój ulubieniec, on zostaje. Jeżeli chodzi o róż w sticku, to używałem tego Kylie Cosmetics, ale już ile można. Dostałem od NYXa te róże Fat Cheeks. Do konturowania na mokro używam tych sticków z NYXa. To są moje fav sticky do konturowania. Co to miało pokazać? Je zostawię. Suchy róż, już długo jest tutaj ten róż z Mio, więc on musi mieć przerwę. Myślę, że teraz dam tutaj Kylie. On jest podobny, ale ma bardziej taką miękką formułę. Konturowanie na sucho jest od Lamel, zostaje. Bardzo lubię ten rozświetlacz z Fenty, ale on jest tutaj już też bardzo długo. Dajmy dziewczynie przerwę. Znalazłem w szafie, dawno tego nie używałem, rozświetlacza od Red Lipstick Monster i Bell. On jest w połowie różowy, a w połowie taki złoty. Jak się je wymiesza, to jest taki szampański, ale ma kolorowe drobinki. Może być fajnie. Kategoria Crazy. Niebieskie eyelinery z NYXa. Bardzo kryjące, ale nie miałem okazji ich używać. Przyjdzie ich kolej. Też jest z Bell. To jest taki różowy. Widzicie, jak to się błyszczy? On jest super, ja go zostawiam. Dodam taki fioletowy, płynny cień z Lancome. On też jest błyszczący. To jest tego taka starsza siostra. Jak wszystko jest różowe, to myślę, żeby dać ten brokat z Lamel. Widzicie? Cienie. Nudziakowa paleta Kylie. Ona zostaje. Pakowałem sobie tutaj tą paletkę z NYXa. Nie miałem okazji jej używać. Może następnym razem coś zrobię. Zamiast tego mam dość starą paletkę z Makeup Revolution, ale tu są takie brokatowe róże. Może na nią będę mieć teraz jakiś lepszy pomysł. Dodatkowo do testów dorzucę sobie ten tint z Rimmela i zobaczymy, jak się sprawdzi. To wszystko.